Siemanko, witam na kanale Nintendo Kolekcjoner i chcę zaprosić na szybki przegląd drugiego numeru magazynu Ninty Fresh. Pierwszy numer był już omawiany na poprzednim filmiku jakiś czas temu. No i mamy drugi numer kickstarterowy, troszkę później niż oficjalna premiera, bo z U K teraz rzeczy idą troszkę wolniej, a przynajmniej mnie to spotkało. No ale w końcu się doczekaliśmy. Drugi numer. Tutaj na grzbiecie widać, że się łączy z pierwszym w ramach ciekawostki i będzie to tworzyło, tak jak wspominaliśmy, jakiś tam obrazek. Tu jakieś chyba pady widać. Od GameCube'a może? Ale to taka ciekawostka tylko. A zobaczmy, co mamy w tej gazecie, w tym aktualnym numerze. Standardowo na początku przywitanie. Tutaj co mamy po kolei, to sobie właśnie przejrzymy. Spis treści z ikonami graficznymi. Wstępniak, jak był podsumowany pierwszy numer. No i jedziemy dalej. Eee, teraz będą takie punkty, co się działo między poprzednim numerem a tym numerem. No i mamy też w kilku punktach, jak na przykład, e, tego S N E S-a z Lego, e, wydanie na Wii i Wii U fizycznych gier. To chodzi o, e, tutaj Retro City Rampage na przykład, no bo to cyfrowo było już dawno, ale fizycznie wyszło. Podsumowanie Super Mario Directa na trzydziestopięciolecie. Tutaj mamy nowego Game and Watcha, Amiibo, które się zbliżają. Mamy Monster Hunterowe, e, Marianowe oraz te do Smasha. E, zakończenie produkcji trzy D S-a. Co my tutaj dalej mamy? Steve, e, z Minecrafta idzie do Smash Brosa. E, wydanie Fire Emblem, e, bez fizycznej gry. E, u nas fizyczna wersja, taka kolekcjonerka jest niedostępna, ona tylko wyszła na Stany i chyba Japonię. E, można do marca bodajże końca pobrać cyfrowo pierwszy Fire Emblem. I Nintendo Switch tutaj pisze sześćdziesiąt osiem milionów, że już osiągnął. Tu jest taka rozpiska, jak poprzednie konsole do tego się, e, mają. Mi się wydaje, że aktualnie to już jest praktycznie około osiemdziesięciu milionów. Względem tego, co pisali i mieli newsy, chyba to było sześćdziesiąt osiem jakiś czas temu, ale już mi się wydaje, że zbliża się aktualnie do No tak jak mówiłem, osiemdziesięciu i no myślę, że Switch się tak szybko jeszcze nie zatrzyma. sto pięćdziesiąt cztery miliony to jest Nintendo D S, czy aż do takich liczb się, e, Switch powiedzmy zbliży? No nie wiem, to dużo, ale no czas pokaże. Na razie, na razie naprawdę dobrze się sprzedaje. E, listy. Mamy tutaj, e, większą jakby recenzję tego N E S-a z Lego. Opis. Tutaj mamy takie rozszerzenia, które byśmy chcieli ujrzeć, jak na przykład z Metroida, Excitebike albo Super Mario Bros. trzy. To nie jest, e, powiedziane oficjalnie, ale no, każdy by chyba chęcią przywitał inne plansze jako dodatki. Tutaj mamy Super Mario, te takie dla najmłodszych powiedzmy, z Lego. I są pokazane, jakie doszły nowe dodatkowe rzeczy. A tutaj są pokazane te malutkie, które no sam dokupywałem sobie i są na filmikach też poprzednich jakichś. No za małe pieniądze, a fajny gadżet Lego, no i Nintendo zarazem. Tutaj Game and Watch. Można powiedzieć, że kolekcjonerski przedmiot i naprawdę fajny. E, też dostępny tylko czasowo, więc jeśli ktoś chce się zdecydować, to lepiej teraz, nim ceny podskoczą, bo pewnie tak za jakiś czas będzie. Tutaj pokazane też ikoniczne Game and Watche z dalszych, e, z poprzednich lat. E, I mamy temat numeru, no bo tak jak popatrzyliśmy na początku, nic o tym nie powiedziałem, ale to się chyba samo rzuciło w oczy. Temat numeru to jest F zero, seria cała. Aktualnie niestety troszkę zapomniana, ale na pewno no, kultowa dla każdego fana Nintendo. Przynajmniej powinna być, no bo tak jak mówiłem, ostatnio jest trochę zapomniana i no sporo osób chyba o niej nie wie, ale to jest coś naprawdę fajnego. No i mamy taki przegląd od części pierwszej na S N E S-a, gdzie zabie-, zadebiutowała. Jest opis. Jest opis, że na Satellaview były do ściągnięcia swego czasu oczywiście tylko w Japonii dodatkowe tory, czyli dawno, dawno można było pobrać na Nintendo D L C, zanim to się stało powiedzmy modne.
Mamy następną część F zero X, która wydana została na Nintendo sześćdziesiąt cztery. W tą część już też posiadam i dużo naprawdę grałem. Bardzo fajna, bardzo naprawdę, chociaż trudna też gra, ale przednia zabawa. Opisane też kilka postaci takich charakterystycznych, no bo wszyscy, jeśli chodzi o całą ekipę, jest to bardzo charakterystyczne. W ogóle ekipa jest duża, bo liczy trzydzieści osób, że tu się aż może ścigać, więc no jest w kim wybierać. Tu jest wspomnienie dodatku na dodatek do Nintendo sześćdziesiąt cztery, czyli sześćdziesiąt cztery D D. Tu był edytor tras oraz dwa dodatkowe puchary. Bardzo droga rzecz, więc teraz ciężko takie coś, powiedzmy, wyrwać. F zero na Game Boya, pierwsze, Maximum Velocity, F zero G P Legend i F zero Climax. Ostatnia część wyszła tylko w Japonii, niestety, bo ponoć jest super fajna. Ale ceny, za które aktualnie trzeba za nią zapłacić, są wręcz absurdalne. I mamy na koniec prawdziwą perełkę F zero G X na konsolę Nintendo GameCube, która jest no, niesamowita, niesamowita prędkość, yy, niesamowita grafika. No, chciałoby się chociaż remake tej dostać lub zupełnie nową odsłonę tej serii w takiej jakości na miarę tych czasów na pewno. Tutaj jeszcze F zero A X, które wyszło na automaty. Tu mamy pokazane, jak to wyglądało. Niesamowita sprawa. Tu jeszcze wspomnienia, gdzie F zero na przykład są plansze ze Smash, w Mario Kart osiem Deluxe. To każdy wie, ale niestety prawdziwe F zero na razie nie mamy nowego. A tu mamy alternatywy, które są dostępne. Star Wars Episode jeden Racer, Grip, Arise, Redout oraz Fast M R X, R M X, przepraszam. Redout i Fast naprawdę polecam, bo mam obie i super się przy nich można bawić. Aczkolwiek nie jest to F zero. Wywiad, yy, z twórcą, z jednym z twórców oficjalnego Nintendo magazynu. Tu pokazuję konsolę jego ulubioną, grę, to widać Mario Galaktyczny. No i jest taki krótki wywiad z nim, topka jego. Wywiady są dość ciekawe. A następnie przechodzimy do recenzji. Jak widać na początku jest grafika z Pikmina, czyli pewnie się tam znajdzie.
I mamy właśnie recenzję Pikmina w wersji na Wii, Wii U, czyli Deluxe. Akurat tej wersji nie posiadam. Pikmin to jedna z moich ulubionych serii, ale na Wii U oczywiście ograłem w momencie premiery i akurat tak super mnie nie ciągnie, chociaż czwartą część jak najbardziej kupię oczywiście od razu na premierę. Kolejne recenzje. Short Hike, mały, bardzo super tytuł, który też dostał wysoką ocenę, aż dziewięć i pół. Nie wiem, czy aż bym tak wysoko ocenił, ale za tą cenę, która jest bardzo malutka, już nie pamiętam, ale to jest okolice, nie wiem, trzydziestu złotych, chyba nawet poniżej. Bawiłem się super, chociaż nie jest długa, ale bardzo polecam. Kolejny odcinek FIFA, ocena szóstka, wiadomo, dostajemy już tylko Legacy Edition. Hades to jest gra, którą na pewno warto, warto mieć, super zabawa. Też bardzo wysoka ocena, ale tutaj się już wcale aż w takiej wysokiej ocenie nie dziwię, bo to nie tylko tu dostaję takie oceny. Na konsolę aktualnie tylko na Nintendo Switch oraz oczywiście P C. Hotshot Racing, bardzo udane wyścigi. Jeśli ktoś zagrywał się na automatach, to myślę, że się nie zawiedzie. Ocena siedem i pół. Kirby Fighters dwa, osiem i pół ocena. Akurat w Kirby'ego nie grałem, ale po ocenie widać, że tutaj się spodobał. Need for Speed Remaster dziewięć ocena. Jeśli ktoś lubi wesprzeć E A, to może, chociaż no niby dobra, dobra gra. No Straight Roads. Jakiś średniaczek na pięć, akurat nie znam pozycji, trzeba będzie się wczytać. Ori, genialna gra, akurat z całą pewnością tutaj mogę polecić, posiadam obydwie części w wersji Nintendo Switch, obie są bardzo, bardzo dobre. Golf, kto lubi, to może, kto nie lubi, pewnie ominie szerokim łukiem, siedem zero ocena. Papierowy Marian, ocena siedem zero. No różne są opinie co do tej gry, na pewno bardzo charakterystyczna i bardzo ładna grafika. Co do grywalności odeszli od R P G jednak i nie każdemu to na pewno pasuje. Project Blue to są gry na N E S-a, jakieś takie, yy, wydane, wiadomo, fanowsko. Retro City Rampage D X i Shake Them Hawaii, tak jak mówiliśmy, wydane na Wii. Survivalist, siedem i pół ocena. Yy, mamy naszą czasowo dostępną Super Mario trzy D All Star, którą mamy dostępną do końca marca. Ocena siedem i pół. No to każdy już wie, jak ocenia te gry. Wiadomo, to nie są pierwszej młodości tytuły, ale przez takie wydanie mamy zachowane je na pewno na dłużej.
Mamy następne małe gry. To jest jedna chyba na Game Boya, jakieś takie wydanie też fanowskie powiedzmy, które zostało. Warsaw, polska produkcja. Jeśli ktoś lubi Dark Souls, to przepraszam, nie Dark Souls, Darkest Dungeon, to jest coś w tym sosie. Pokemony, czyli nie interesuje mnie zupełnie, ale ocenę zobaczmy siedem i pół. To jest ten dodatek jakiś D L C. I tu mamy jeszcze cyfrówki jak Super Mario Bros. trzydzieści pięć, też czasowe wydanie niestety. Dalej mamy Pokemony pokazane, czyli dla mnie to jest przewinięcie kolejnej strony, kolejnej i kolejnej. To były Pokemony. A tutaj mamy wspomnienie bardzo, bardzo fajnej gry z Nintendo sześćdziesiąt cztery od Rare, GoldenEye zero zero siedem. Na pewno kultowa pozycja. I tutaj jest wspominanie jej i rozpisane jakieś kultowe, powiedzmy, momenty, które były w danych planszach. Naprawdę, kto nie grał, to powinien. Dlaczego jest świeża dalej? Krótkie podsumowanie. Tutaj mamy Game Boya. Pierwszego wspomnienie. Jakie były Game Boye? Zwykły Pocket oraz Light, który jest bardzo trudno dostępny. Kilka gier charakterystycznych dla tej platformy. Akcesorii. Dalej mamy quizy. Znajdź Waluigiego, bo gdzieś się schował. No i odpowiedzi oraz twórcy, którzy brali udział w kampanii na Kickstarterze, bo tak gra wychodzi. Kolejna część oczywiście na Kickstarterze w następnym roku. Już widziałem, że coś się szykuje. Na okładce widać chyba Pokemony, więc nie do końca mój klimat, ale myślę, że w środku znajdzie się coś lepszego. A więc myślę, że czekamy na kolejny numer.